Wracam do Was po siedmiu zamknięciach. Praca wygląda tak. Zobaczcie, tak powinno u Was wyglądać. Zostało mi, czyli całą piętę już mamy ukończoną. I zostało mi tutaj zamknąć ostatni raz, ósmy. I powinniście mieć czterdzieści oczek. Ja zrobię ten rząd z Wami, ten ostatni zamykający, czyli tutaj sobie przerabiam do markera. Zatrzymuję się przed wierzchem skarpetki, czyli robię sobie tutaj dwa ostatnie oczka, przerabiamy, jeszcze raz to powtórzę, dwa ostatnie, wbijamy się tak jakby za tylnie nóżki, jakby robiąc oczko prawe przekręcone, zamykamy, przekładam sobie marker i robię przód, wierzch skarpetki takim samym ściegiem jak dotychczas, czyli dwa oczka tutaj zaczynam lewymi, dwa prawe, dwa lewe, dwa prawe. Tu robię sobie do końca. Muszę wyciągnąć nitki. I tak naprawdę, słuchajcie, prawie tą najtrudniejszą część mamy już za sobą. Tutaj znowu ten marker przekładam, odwracam i jeszcze tutaj te dwa oczka muszę zamknąć, ale wbijając się normalnie z lewej strony. Tak, z lewej strony.
I to już jest to moje ósme zamknięcie. I teraz zobaczcie, tutaj na tyle powinno nam zostać raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście oczek tyłu. I tutaj powinno być trzydzieści sześć, tak? Yy, przepraszam, dwadzieścia sześć oczek. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć. Razem czterdzieści oczek. I słuchajcie, teraz już, e, bardzo prosta rzecz, ponieważ popatrzcie, mamy utworzoną piętę, czyli tak jak powiedziałam, ten najtrudniejszy moment już jest za nami. Już mamy zrobioną tą część skarpetki. Tutaj to całe i tutaj tą część skarpetki mamy zrobione. Teraz tutaj robimy tą część skarpetki i ja spotkam się z Wami dopiero jak tutaj będziemy robić to zakończenie. Ta część skarpetki, którą robicie teraz sami tutaj, to jest oczywiście, ym, od długości stopy. Możecie założyć już tą skarpetkę i mierzyć i zatrzymać się tak, żeby przed małym palcem, żeby zrobić tutaj tą, tą, to zakończenie, to są palce, tak? Czyli tutaj możecie mierzyć sobie już na stopie, bądź po prostu sugerować się takimi, e, przykładać do gotowych skarpetek. Ja na przykład tą męską skarpetkę na rozmiar czterdzieści jeden czterdzieści trzy robiłam na tutaj teraz tą długość dwadzieścia dwa centymetry, mierzona odtąd, tak, od pięty, od początku pięty do dotąd, y, do palców, tak, robiłam dwadzieścia dwa centymetry, a tutaj w tej fioletowej na rozmiar trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, e, robiłam dwadzieścia centymetrów, więc tutaj robię sobie teraz na długość dwadzieścia centymetrów, ale uwzględniając tą część, tak, razem od, od tej pięty, od tej pięty, żeby długość Wam wyniosła dwadzieścia centymetrów. Robimy sobie w taki sam sposób jak już do tej pory, bez żadnego zamykania, czyli tu robię sobie dalej wierzch tym wzorem, tak, oczko ściągaczem, dwa oczka lewe, dwa prawe. To ten rząd jeszcze zrobię z Wami.
A dalej już naprawdę bardzo prosta sprawa, bo robimy tylko na długość i będziemy, i wrócę do Was dopiero jak będziemy już zamykać te oczka na palce i będzie koniec skarpetki tak naprawdę. Także tak jak widzicie, robić tą skarpetkę błyskawicznie. Jak rano, jak macie czas, rano parę godzin, bądź wieczorem przesiądziecie parę godzin, zrobicie jedną skarpetkę, a na drugi wieczór zrobicie drugą. No i tutaj oczywiście na spodzie same oczka prawe. Ja tutaj ruszam stołem i ruszam mm, cytrynką. Pięknie pachnie. Mam tutaj, zaraz Wam pokażę cytrynkę. Dostałam od babci. O, taka piękna cytrynka. Schowałam ją troszkę przed słońcem. Dzisiaj piękne słońce. Dobrze, dalej nie ma sensu, żebym pokazywała co dalej, bo, bo tutaj już się nic nie zmieni. Tak, robimy po prostu na długość. Pamiętajcie, że mierzycie odtąd, od pięty i robicie sobie tak jak tutaj z tą skarpetką pierwszą na żądaną długość. Tak jak ja Wam powiedziałam, tu robiłam dwadzieścia centymetrów, czy jeszcze kawałek musimy zrobić i spotkamy się dopiero tutaj, jak będziemy już robić sobie to zakończenie na palce, zamykać tutaj po jednej, po drugiej stronie będziemy zamykać sobie oczka, żeby nam się utworzyły takie tutaj, zobaczcie, ładny ścieg i zamykamy wszystkie oczka. Będzie skarpetka ukończona, Zostaną, zostanie tylko schować nitki, czego ja jeszcze w żadnej skarpetce tutaj nie zrobiłam. Mam nadzieję, że ten sposób wykonania pięty będzie dla Was prosty i w przejrzysty sposób, mam nadzieję, przekazam, jak zrobić tą piętę. I tak jak już powiedziałam, tą część najtrudniejszą mamy za sobą. Teraz jest prosta część, robimy sobie na długość. Spód ściegiem jerseyowym, wierzch tym ściegiem um, ściągaczowym, bądź naprawdę możecie tutaj, jaki chcecie ścieg zrobić, tak naprawdę wzór. I tutaj spotykamy się dopiero, jak będziemy w tym miejscu zamykać już skarpetkę. Także ja zapraszam Was już do ostatniej części i póki co robicie sobie spokojnie na długość. U mnie to będzie te dwadzieścia centymetrów, mierzone oczywiście od końca, tutaj od końca pięty.